Dzień dobry, nazywam się Radosław Żak. Znajdujemy się w miejscowości Jeziernik, gdzie prowadzę gospodarstwo rolne. Gospodarstwo nakierunkowane jest na produkcję roślinną, a w strukturze zasiewów posiadamy pszenicę, rzepak, buraki cukrowe oraz groch. Współpracę z firmą Agro-Sieć Maszyny rozpocząłem pięć lat temu podczas poszukiwań opryskiwacza. Wtedy to na regionalnych targach rolniczych zapoznałem się z przedstawicielem. Nasza współpraca trwa do dzisiaj, a w międzyczasie udało się jeszcze kupić traktor, siewnik, talerzówkę oraz agregat bezorkowy. Zaufałem firmie Agro-Sieć Maszyny, ponieważ od samego początku widziałem profesjonalne podejście oraz szczere doradztwo. Przekonałem się na własnej skórze, jak ważne są relacje i z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że Wojtek stał się moim kolegą. Jednym z głównych aspektów, który przekonał mnie do zakupów w firmie Agro-Sieć Maszyny, jest serwis. Nigdy się nie zdarzyło, że maszyna w sezonie kilka dni by była nienaprawiona, czy też musiałbym czekać na przyjazd serwisu zbyt długo. Uważam, że serwis jest bezkonkurencyjny. Szczerze polecam współpracę z firmą Agro-Sieć Maszyny.